Cześć, jestem Ethlaine. Zajmuję się cosplayem od wielu lat, głównie hobbystycznie, ale też czasami zawodowo, współpracuję z firmami. Tworzę cosplaye z gier, między innymi z Fallouta. Moim cosplayem była mieszkanka krypty 111 z Fallout 4. Był to jeden z najtrudniejszych, ale i też najbardziej czasochłonnych cosplayi, ponieważ wtedy nie potrafiłam w ogóle szyć, ale marzyłam o kombinezonie, więc trzeba było go zrobić. I kolejnym cosplayem z Fallouta była tym razem KD Inkwell, którą możecie zobaczyć w tle. Najpierw zaciekawił mnie sam strój postaci, kojarzył mi się trochę ze steampunkiem. Później, kiedy zaczęły pojawiać się nowe materiały na temat gry, zaciekawiła mnie też sama postać Inkwell, mogłam się dowiedzieć, kim w ogóle jest. Członkini Gildii Starożytności, podróżująca w czasie i chroniąca technologię. To brzmiało po prostu super. Właśnie dlatego zdecydowałam się zrobić ten strój, po prostu wiedziałam, że muszę go zrobić. Tworzenie stroju zajęło mi mniej więcej około miesiąca. W tym czasie, w trakcie tworzenia nie miałam jeszcze wglądu do modelu z gry, więc musiałam się tutaj wspierać koncept artami przede wszystkim. Musiałam też trochę improwizować, tworząc określone części tutaj pancerza, czy też właśnie te elementy szyte. Były to na przykład elementy skórzane, czy też właśnie projekty 3D, między innymi urządzenie, które Inkwell nosi też przy kaburze, czyli Historydex. Moją pierwszą grą z serii Fallout był Fallout 4. Bardzo spodobała mi się postapokaliptyczna wizja przedstawionego świata. Oprócz tego historia, postacie, zadania, sojusznicy, odkrywanie po prostu opowiadanej historii. I właśnie dlatego bardzo lubię tę grę. Fallouta 76 gram od dnia premiery. Była to trochę inna gra niż Fallout 4, który już wcześniej znałam, ale i tak spodobała mi się wizja twórców. Przede wszystkim możliwość właśnie gry solo, czy też ze znajomymi. I właśnie to jest najfajniejsze w tej grze, że ta możliwość dzielenia się wrażeniami z pozostałymi graczami. Moją ulubioną aktywnością w grze jest przede wszystkim eksploracja i wydarzenia. Lubię wracać do miejsc, które zwiedziłam nawet kilkanaście razy, żeby odkryć znowu coś nowego, czyli tutaj zwracam uwagę na narrację otoczenia. I jeżeli chodzi o wydarzenia, to przede wszystkim właśnie interakcja, koop z innymi graczami. Najwięcej emocji wzbudza we mnie właśnie ta gra z innymi osobami, zwłaszcza kiedy możemy wspólnie ukończyć zadanie.